Dobra, witam was w kolejnym odcinku. Znaczy w kolejnej części od tamtego odcinka. O, Kaluch tam był.
Ja będę ten. Ja będę cenzurę robić głosową.
Ale no to i tak się papi no to nie jest jakieś przekleństwo, tylko...
Aha.
Zróbcie mi loda. Dobra.
Aha.
Ja nie mogę, cicho bądźcie, proszę was. Nie udaje wam się. Próbujecie być fajni, ale wam się to nie udaje.
Prawda.
No więc... No.
No, papa, jak ty coś, to przyjdę ci na chatę, będziesz
Maria. Włączymy wam jakąś muzyczkę w tle dla umilenia gry, bo są tutaj niewychowane bachorki. Daj mi, daj mi. No włączaj. Mario, włącz jakąś. Mario, włącz jakąś.
Ale jaką niby?
No, pokażę ci.
Ty to lepiej graj. Ty mi
Taką spokojną jakąś.
Relaksującą?
No nie relaksującą, ale wiesz, no taką do strzelania.
A no to nie ma takiej.
Ej, no nie, no wiesz, o co chodzi.
Nie.
O, jakiś Polak był.
Okej, chyba już się trochę.
No.
Już chciałam powiedzieć, że trochę się uspokoili.
Szukamy kogoś, kto się podszywa pod kalucha.
Na pewno nie on.
Przepraszam was za nich.
Przepraszamy.
No. Proszę cię, daj, włącz to ja włączę jakąś piosenkę, bo jak ty, Maria, nie ten...
Ale na razie nie ten.
Jakąś muzyczkę.
Ale na razie nie ten.
No co, no ale no, dla umilenia rozgrywki widzą. Maria, bo nie dostaniesz ode mnie prezentu na święta za uczestnictwo w nagrywkach.
To na pewno.
No co, miałem ci dać taki. Coś ala to, co dał Heros Modem.
No, co?
Widzisz? Nalegają.
No. Widzimy się po cięciu.
Dobra, jesteśmy już po przerwie. Nie to, tylko poczekaj. Włącz to tutaj. I tak nie za głośno, nie za cicho, nie? Tylko wycisz reklamę, a włącz muzyczkę.
A ty jesteś tam?
Żeby było jakieś...
Uważaj, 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 uważaj. O.
Dobra. Trochę podgłoś. Dobra, teraz starczy. Kto tamten wszystkich rozstrzelał?
Блять. Блять.
Ciebie nie bać, powtarzaj nie bać, to ci wyjdzie twoje życie.
Что?
Co kurna? To ty to, co, po ludzku nie rozumiesz, tylko po kurna hiszpańsku.
Zamknij tą mordę.
Pip, pip. Muszę dla was cenzurę.
Блять, не хочу это слушать.
Pi, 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 pi.
Bombardują nas.
Zamknij tą mordę.
No właśnie.
Mordy to masz ty, Dunarzu, pięcioletnie dziecko jest od ciebie lepsze w tą grę, weź ty.
Ale kto pytał?
No właśnie, kto pytał?
Turbino rozgrzewana w...
No przepraszam was za tych
Ale kidos z ciebie dziecko pięcioletnie.
ludzi.
Ale kto pytał?
Ale super, terroryści wygrywają!
To super.
Get the fuck out.
O, dzisiaj mam ten. Ja bym ich...
Tak, prawda, wyrzuć gracza Benciak.
Please, no!
Ej, tak, no.
Please, please!
Ha, ha, ha. Ale super, wyrzucili tamtego, co mówił ciągle.
Popilnuję.
Tak.
On się cały czas tylko grał. Jak on mnie zabił, nie?
Super!
Podgłoś trochę. To nie będzie słychać.
To jest...
Połóż tutaj koło tego. No.
Путин? Охуенно.
Poczekajcie.
Ja tutaj dam głośnik wam. Spoko, Mario. Sorki. O, mam. Czekaj, może.
Путин, охуенно играешь.
Czekaj, włączenie jest.
Пиздец. А, чел, тебя не слышно.
Czekajcie chwilę. Jak ten nie pójdzie, to spróbuję z innym głośnikiem.
Говорю, охуенно играешь.
Biorę inny głośnik. To wam
Понятно.
puszczę jakąś muzyczkę w tle, moi kochani widzowie. Wierni jesteście. Więc dziękuję wam za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, różne rzeczy.
У нас чел тупит. Чутка. Игорь, тебя не слышно.
No więc... No, Mario niestety musi się chyba pożegnać z nami. No, widzimy się po cięciu. No więc jesteśmy jeszcze. Kurde. Dobra, widzimy się za chwilę, bo oni już mi nie dają spokoju.